No siema widzowie, jesteśmy w tym miejscu. I teraz gram z siostrą, dajcie łapeczkę w górę, suba z dzwonem, a teraz jej szukamy, bo ona stoi na shifcie przecież. Widzowie, ona pewnie się gdzieś przemieszcza. O, nie widać niku. Gdzie ona? Widzowie, ja wiem. Tutaj.
Au.
Usłyszeliście nawet ja. To nie, ja wiem, gdzie ona jest.
A ciekawe gdzie? Ciekawe gdzie? No na pewno. Znajdę.
Ha, wiedziałem. Strzela, że cię zabił, jak wtedy?
Nie.
No to właśnie.
I wanna do you.
Teraz ja się schowałem.
Tak, widzowie. My Olka nie interesujemy się Olkiem. Już go znaleźliśmy nawet.
<laughs> No ty widziałaś, gdzie jest był mój nick.
Znaczy ja go nie widziałam, ale dobra.
Widziałaś, widziałaś.
Nie interesujemy się tym, jest trochę takim glonkiem, który jest taki, że mówi, że ja jestem nubkiem. No bo pewnie wszyscy, no dużo osób mówi, że jestem nubkiem Minecrafta, ale taka nasza koleżanka jest największym nubkiem.
A, no. Nie chcemy gadać.
No. Olek, spaliło się! O,
Wow. No a dobra, zresztą.
dobra.
Dobra, wal się.
Nie znajdzie mnie nigdy. I wanna.
Znajdę cię, ale... Siema.
Siema, Eniu.
Dobra, bawimy się w chowanego.
Nie!
No weź!
Dobra, widzowie, ja się chowam już. Jestem schowana.
No weź, teraz to ja odkładam telefon teraz. No i się chowa. Masz 10 sekund.
Nie, za mało.
Do 20.
No, 30.
Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 3.
Już. Już, widzowie.
Ja wiem, gdzie ona jest. Spokojnie, widzę. Ja wiem, ja znam to. My tworzyliśmy to, a więc ja wszystko wiem, gdzie to wszystko jest. Ona cały czas do tych różowych chodzi. Nie co znalazłem nawet.
A, bo ja nawet w środku nie byłem.
O. O, jestem w środku. Nic, nic.
O, jala. To Ala, uciekaj lepiej. Powiedz najpierw, czy jestem daleko od ciebie.
No.
Powiedz mi, czy coś kopiesz. Że nie gadaj się, że ja jej nie znajdę. Powiedz, czy daleko jestem?
Nie.
Ale czy jestem bardzo blisko?
Widzowie, jakby poszedł stąd, to bym zdradziła, gdzie jestem, ale nie poszedł, więc nie zdradzę.
A powiedz, czy jestem bardzo blisko?
Nie, nie jeszcze tak bardzo, ale jesteś tylko blisko, widzę twój nick, taki malutko kropeczka się porusza.
Ej, no proszę. Ja muszę cię mieczem uderzyć raz, żeby to się zaliczyło. Więc masz szansę.
Bo jak blisko jestem nic.
Co? Blisko mówisz.
Tak, bliziutko.
<gasps> O, ty. Nie.
Co, na shifta się schował?
A, ej, nie ma.
Co ja mam? Ja mam równowagę, bo chodzę na kowie. Będę chodzić. Już byłam. Chyba na shifta. Ja sobie tak samo. Tak oglądam, widzę.
Wiesz, że możesz teraz uciec sobie, bo ja ci muszę uderzyć dodatkowo.
Dobrze, bo się nie ucieknę.
To ja muszę wyjść na chwilę na dwór. Bo ja nie wiem, gdzie jesteś. A wy może pewnie na dworzu. I będziesz miała wtedy szansę gdzieś uciec i się gdzieś będziesz sobie biegła i tu shift i ja nie będę wiedział.
Nie idzie to jest gdzieś.
No.
O, na shifcie pewnie.
Takim kroczkiem skromniutkim.
Powiedz, tu jestem bardzo, bardzo daleko.
Bardzo, bardzo na swojego niku nie widzę.
Co ja to ty jesteś nawet to jak to nawet cię w domu nie widać. Jak to nawet cię nie widać. Ale pamiętasz, jak ty te 9 diaksów?
O, widzę twój nick. Jak blisko. Masz jeszcze na to 20 minut.
Nie. Nie. Ten.
Jak się tutaj patrzę. 19 jest.
To 19. Ty faktycznie.
Będzie 19:21, jak jestem twój czas.
No to akurat. To ja nie zdążę kolejnej rundy zrobić.
Czekamy, widzowie. Widzowie, co ja mówię.
Nie.
Amor!
Dobra. Dobra, poddaję się. A nie, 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 żartowałem.
A, podaje się, widzowie.
Nie ma. Ja wiem, gdzie już ty jesteś.
Ciekawe. Ciekawe?
Ty się w ogóle przemieszczasz?
No.
Tak, na shifcie.
No.
No to nubsko. Ja to na shifcie nie, bo ja to będę... Gdzie to? Co wie? A.
Podpowiem ci.
No.
W domu gdzieś.
No, gdzieś. Gdzieś.
Gdzieś. No gdzieś.
Gdzieś to wiem, że.
Nitki tutaj lecą. Środek. Oczki. Naprawdę? Co mnie znaleźć? Dobra, to ja coś porobię na moim telefonie. Jak mija ten czas, po prostu to mi powiem. O 15:05. No to. To trochę mam czasku. Tylko, że może
Dobra, nara, poddaję się.
naprawdę?
Mhm.
Wiem, że to jest... Poddaję się i się wkopałam.
No. No to nie ma takiego czegoś, że tak się nie da.
A wiesz, że już ci zrobiłam podpowiedź, zabudowałam się różowym?
No to wielka podpowiedź mi.
No, to nie gramy.
Bo co? Czemu niby nie gramy?
No bo nie mogę się podbudować.
Ej, no, to co? Come on, ej! Ratunku.
No widzisz, tak to jest właśnie, tak się podkopywanie się dzieje. To weź pokaż, to weź skończ shifta, to ci pomogę.
No już mogę wyjść. Nie, nie mogę. Wyjdź z domu.
To jest. Czekajcie na chwilę. Siema widzowie. I ty mówiłaś, że w domu jesteś.
No. No właśnie chciałam.
To nie ma kłamania.
A, już mogę się podbudować, bo miałam dywanik po prostu pod sobą.
Dobra, to teraz ty odchodzisz i ja się chowam.
Poczekaj. Nie. No jesteśmy, widzowie.
Dobra, teraz ty idziesz i ja się chowam.
Czekaj, ja to muszę wejść. Dobra, już potem będzie seria z dywanikami, bo na razie nad.
No.
Dobra.
A przyciszywamy, okej? Ciszymy, okej? Ty też się przycisz. Na maksa.
Ja tu czekam i ty się schowaj.
A to musisz wyjść. Bo ty będziesz tak to podglądać.
A no.
Ale odłóż ten.
No właśnie. Ja będę na moim. Ach, głodna jestem. Ej, ty gala. Na południe.
Nie. Na razie ja nie, bo chcę do szkoły mieć.
Ej, to już się idziemy do szkoły.
A, ale to chcę iść na twojego poniedziałku.
A wiem, jak będzie przeterminowane.
No, przedterminowane. Masz, no.
Co? No. Już?
No.
Ja się boję, więc zejdę najpierw na dół i na dole poszukam. Będę pewnie też nobem, bo no zamykają mnie nazywa nobem, więc nie mam co gadać. Nie mam czasu i szukamy.
<laughs> Ale...
Co? Co?
Dajcie suba, jakby co.
Olek,
No. Co? Co?
co ty zrobił? Tu
Co? No ciekawe, czy nie znajdziesz.
Jak ci nie znajdę, dostaniesz 54 diaksy.
To, o, a skąd ty niby tyle masz?
To sobie z game wziąłem.
Oszustwo!
Trudno.
Diaksów nie można przecież.
A, to trudno. Ale nie dostaniesz jak coś.
No, jak wygram.
No. Ale...
To jest dzisiejsza wygrana. S.
No już się cieszę, co?
Powiem ci, że to jest bardzo trudna kryjówa. Nie wiem, czy ty ją w ogóle znajdziesz. Ciekawe, czy to w ogóle ty ogarniesz.
No, bo jestem joga.
To w ogóle ciekawe, czy ty ogarniesz, czy ja tam jestem.
Ale znaczy, może gdzie jesteś? Czy w domu, czy na dworzu, bo ja chodzę wszędzie i...
To jest trudne pytanie. Powiem ci, że nic z tego. Nie dowiesz się, nie ma, nie, ty się nie dowiesz. Jak to będzie przepiękne. Nie, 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 no to jest przepiękna kryjówa.
Może moje się schowam. Łopatą musimy.
O, ty się nigdy nie dowiesz.
Moje?
Nie, nie, nie.
Nie, nie schował się, nie?
W domu się na pewno nie... Nie, czy na podziemni?
W nederze!
Nie, też nie. Tego.
No wiem, napiszcie, no powiedzcie widzowie, bo ja nie chcę moich diaksów wszystkich oglądać.
O ja cię, ale mi przykro. <laughs> Przegryw.
Ja nawet się nie znam na naszym domu. Dobra. Widzowie, szykuję diaksy. To mam przyszykowane. Bo
Ale widzę, to jest easy, easy.
mam jeszcze trochę minut.
Shit.
Ale znaczy nie, ja pamiętam Izabela. I właśnie niedługo się poddam.
Jaki noob, jaki noob.
Bo takie rzeczy tu są pod... Ej, no widzowie, błagam was.
Tum, tum. Turum, tum, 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 tum. Ja ci jedynie pokażę to na odcinku, będziesz to widzieć.
O właśnie, proszę, ja się obejrzę od razu cały odcinek.
Aha, widzowie.
No widzowie, błagam was.
Napiszcie pod komentarzem noob.
Nie! Napiszcie Olek Noob.
Nie, bo ty nawet nie umiesz mnie złapać, a to jest tak ciężko kryje. Nie no, wiecie, to napiszcie Minecraft. Napiszcie co bardziej, napiszcie komentarz. Roblox, napiszcie może jak będziecie chcieli jego, albo Minecraft.
Albo Brawl Stars.
No, albo, no, Brawl Stars to nie.
O, że tu trochę tłumiczek widziałam.
Jak ja nawet jestem cały czas na shifcie. No to nie liczę.
Kurde, gdzie on jest?
Szykuj jaksy, człowieku. Człowiek.
Już mam przy sobie diaksy, trzeba mojego owca na szczęście.
Ale wiesz, że ty byś też musiał mi dać wygraną?
Ale jak to?
Właśnie nie wiem, jak to muszę mi dać. No właśnie teraz muszę trochę wykopać.
Ja cię krócej nawet szukałem. No, ja nie zgadłem.
Poczekaj, wyjdę jeszcze z...
Ja nie mogę, ja nie mogę, to jest przepiękne.
Ile? O, kopalnię żelaza znalazłam.
O, to mnie nie interesuje, bo 50 żelaza mamy.
Ja mam więcej.
Ja. No. Ale nie, ja jestem koksem. Ja to jest, nie no.
Jak to się stąd wychodzi? Jak wyjdę stąd, to może...
Dawaj, Ela, szybko, bo ja niedługo będę musiał kończyć odcinek.
Dobra, się poddaję. Pokaż.
Nie pokażę ci na razie.
Wyjdź.
Czekaj, no. Odwróć się w ścianę. Odwróć się w ścianę, bo ja ci nie mogę tej skryty pokazać. Ale to daj, nie możesz tego zobaczyć.
Czemu telefon ci mam dać?
Bo nie masz tej skryty nigdy zobaczyć.
Zobaczcie tak na odcinku.
No wiem.
Widzowie, błagam was. Ja nie lubię ścianę się odwracać. Au.
Czekaj, jeszcze nie.
O, musimy tutaj popatrzeć. Patrz.
Ja. Czekaj. Jeszcze, poczekaj. Dolicz do 50.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10.
Nie, ale nie tak szybko.
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
No masz. Trzymaj.
A, coś mi już przeszłaś.
Nie przeszłam ci.
Dobra, Olek mi, muszę mu diaksy dać, więc Olek mnie tu do mnie
Idę do ciebie. Esa, esa, esa wygra. No S, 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 S. Łatwo się wygrywa z przegrywami.
Dobra, do tego ci dam stak.
Dobra. Gdzie? To chodź.
Ale ci nie mogę znaleźć.
No ja jestem przy skrzynce.
A ja skrzynki nie mogę znaleźć.
Widzisz mnie?
Nie.
Nie, to za mną jesteś właśnie.
A się może już ja ci tu wrzucę. I masz.
No i dzięki, łatwo. Dobra, wstawiamy odcinek nara, więc nara.